Koksowina, koksowina, witam was w kolejnym odcinku z Minecraft ekipy, a w sumie z Minecraft Rodzeństwa. Jak wiecie, po tytule widzicie, że no, co jest związane z Fortnite'em. Pewnie znacie taką grę jak, yy, no, Fortnite, ale ostatnio i no, przestałem troszeczkę grać w Brawl Stars, bo już od trzech dni leży tutaj ten Nintendo Switch i już przestałem grać, ale kupiłem sobie komputer. A dlaczego sobie kupiłem komputer? Ponieważ po prostu ostatnio oglądam sobie po prostu jakieś filmiki na YouTubie i w ogóle, co nie? I nagle po prostu wyskakuje mi reklama, patrzę, jakiś Fortnite Battle Royale. Pierwszy raz o tym słyszę, co nie? Pierwszy raz o tym słyszę i nagle po prostu y, otwieram to i po prostu tak mi się spodobało. Zacząłem oglądać jakichś tam youtuberów Fortnite'owych i w ogóle i no po prostu tak mi się spodobało, że aż postanowiłem kupić po prostu, bo przez jeden dzień oglądałem ich, przez jeden dzień ich oglądałem. Dobra, no i naprawdę kupiłem sobie taki dobry sprzęt, kupiłem sobie monitor, taki jakby, no, taki, za, no, no nie jest zakrzywiony, nie był zbyt drogi, był chyba za czterysta, czterysta dolarów. Tutaj taki, taką jakby, no tej, jak się nazywa, klawiaturkę, myszkę i w ogóle. Kupiłem sobie, no fotel zwykły, wystarczy, żeby dało się robić śmigło, to mi wystarczy. To jest pierwszy priorytet, ale jeszcze sobie ostatnio w sklepie, byłem sobie w Biedronce, bo w Biedronce ogólnie są jakieś dziwne Fortnite'owe rzeczy, na przykład jakieś kilofy, jakieś różne tego. I właśnie, właśnie pamiętajcie o tym, że jedna łapka w górę to jest jeden dolar na serwerze i pamiętajcie, żeby zostawić subika i w ogóle, bo jest codziennie teraz daily. Przepraszam, że teraz filmik jest po prostu ten jest tak późno, ale no yy, nie dało rady po prostu. I no kupiłem sobie takiego miśka Fortnite'owego różowego, nie pamiętam jak on się nazywał, chyba Gang Różowych Misi, albo nie pamiętam. I kupiłem sobie jeszcze kruka, ale nie wiem, chciałem sobie jeszcze kupić więcej, bo widziałem, że tam był chyba pomidorek i jakieś różne rzeczy, ale no, jak na razie właśnie zacząłem odcinek wtedy, kiedy grałem, bo właśnie jestem tutaj pod schodami. Nie! Nie! No, zabili mnie, nie, bo miałem awka tutaj i mnie zabili, no wytyfy.
Goti!
Halo? Co ty, <laughs>
Coś się drzesz?
Dlaczego ty się tak drzesz?
co ty, co ty?
Nie drzyj się, kurde, nie, koniec tego Fortnite'a.
Czemu mnie wyzywasz tutaj?
Ca- Całe dnie się drzesz, ja cię tu mam pilnować?
Czemu nazwałeś mnie totalnym idiotą?
Nie da się skupić swoich myśli, nie słyszymy.
Bez kitu, nie da się myśleć, my sobie tam siedzimy, a ty drzesz mordę.
No ale czemu otwieracie mi drzwi? Miałem je zamknięte od dwóch dni.
Powiem.
To, że tata, to, że tata
Ale drzesz mordę.
Nie masz życia.
kazał... To, że tata kazał mnie pilnować, to znaczy, że kazał wam tylko, żebym nie wychodził z domu.
Bo jesteś za mały, żebyś siedział se sam w domu.
Ale nie, żebym nie wychodził z domu i żebym nie kupywał żadnych dziwnych rzeczy. A nic ciekawego nie kupiłem, jedynie, no, yy, nie patrzcie, ale jedynie kupiłem pluszaczki, a to nie, to są bardzo dobre rzeczy.
Co to jest? Ile to kosztowało?
Yy, trzysta dolarów.
Ile?
No jesteś chory?
trzysta. No Biedronce takie fajne są.
Wiesz co z pieniędzmi robić?
No Biedronce są takie fajne, grałem ostatnio sobie yy, tutaj przez dwadzieścia, go dwadzieścia godzin dziennie gram, przecież to nie jest dużo przecież.
Nie, nie wiem. Ile?
Stary.
No dwadzieścia godzin.
Trzeba cię ograniczyć.
Ale no, no mam trzy tysiące punktów na arenie już, trzy tysiące punktów.
Stary, żeby cię żul uczył, jak pieniędzmi zarządzać.
A to akurat fajnie, ale nie, nie, nie możesz grać w Fortnite, bo za dużo.
Ej, no nigdy w Fortnite'a nie grałeś, no sam byś się wciągnął, no mówię ci.
Grałem, ale to dawno temu i nie.
Robiłem, robiłem śmigło jak David, tibijski zadymiarz.
Nie było takiego czegoś jak... O, to akurat fajne śmigło jak David, to fajne.
To fa fajne, fajne krzesełko, ale...
No to śmigło, no to tak.
No, ale patrz, przestałem grać w Brawl Stars, mówiłeś, żeby nie grał w Brawl Stars, no to teraz gram w Fortnite.
Tak, dobra, to już plus, to już plus, że nie grasz w Brawl Stars, tylko w Fortnite'a, ale bez przesady, nie dwa dni bez rzędu.
A i jeszcze kupiłem sobie, kupiłem sobie trzy monitory, komputer, klawiaturę, yy, no i...
Cześć, tego robił.
Nie masz na co pieniędzy wydawać?
Właśnie.
No z karty taty, no bo ukradłem ostatnio sobie.
A, to akurat spoko, bo mnie wkurza to to wywalone.
No, no bo tata mi podpiął, ta, tata mi podpiął kartę pod Media Expert i sobie kupiłem.
A, no to w sumie debil w sumie.
Ale no, ale tata nie zauważy, przecież on jest bogaty, więc on by w
Jakby. No wiem, no bo jest głupi, ale, ale,
No tak.
życiu, on by w życiu nie zauważył.
ale słuchaj, nie, nie możesz grać. To się stary drzesz
Ale czemu, ale czemu, no?
Dosyć tego.
mordę codziennie i...
Bo nie da się skupić, nie słyszymy własnych myśli, bo ty drzesz się i to całą noc jeszcze i się spać nie da.
Tak, dokładnie.
No i, no i to możecie i mo-, możecie stąd iść, nikt wam tu nie każe być.
No nie możemy właśnie, bo dostaniemy za to troszkę dużo w hajsu.
No właśnie.
No i no to musicie wytrzymać ze mną. Nie musicie ze mną.
No to musisz skończyć grać.
To musisz skończyć grać.
Ale...
Dobra, słuchaj, może jakiś deal zrobimy.
Ile, ile godzin, ile godzin?
Jakiś deal. E, siedem.
Siedem? Osiem. Osiem, bo ja muszę, ja osiem to jest moje treningi.
siedem i pół. siedem i pół. Pół na odpalenie gierki. I wszystkiego.
Nie, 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 nie. Cztery godziny trwają moje treningi na kreatywnym, a ty do mnie gadasz, że ja mam tyle tam siedzieć?
Dobra, osiem, niech ci będzie. I, i tyle.
No osiem godzin, ale co, ale coś muszę za to dostać.
Jezu.
Ej, a bo wi-, wiesz, widzia, widzia, widzisz te, te, te maskoteczki tutaj?
Są jakieś no... No widzę. I co?
Bo w Biedronce są takie maskotki i takie kilofy do kupienia, co nie?
No.
To tylko trzysta dolarów za jedną. Ja właśnie powiedziałem, że za jedną trzysta, nie za te dwie jak coś.
No w sumie ostatnio wypłatę dostałem, to w sumie mogę ci kupić, ale osiem godzin i bez żadnego oszukiwania.
No, ale... Dobrze. Będę ich oszukiwał, ale dobra, no to, no jak nie jedzie jest Biedronka?
Dobra? Gdzie to jest?
No tam za nami jest Biedronka, ostatnio tam kupowałem, znaczy nie, nie, nigdzie nie wychodziłem, nigdzie nie wychodziłem, to przez internet zamówiłem.
Dobra, to idziemy, chodź, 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 chodź. Chodź, chodź.
Ej, ale jak my chcemy tam iść, bo rowerkami nie damy rady, bo są na jedną osobę. To musimy iść tam na pieszo.
No ale ja mam auto.
Gdzie ty masz auto? Ale gdzie ty, ty masz auto, przecież ty, ty w ogóle...
Tak, mam auto. W sensie nie mam auta, to nie jest może moje, ale się pytam Szymka o pozwolenie.
Ale gdzie ty masz to auto? Gdzie ty masz to auto? Przecież nie widziałem jej nigdzie, wychodziłem z domu, znaczy...
No tutaj, przecież ja tu chyba jakoś muszę jeździć do sklepu.
Okno rozbiłem i wychodziłem z domu, to jak niby, gdzie ty masz niby jakieś...
Tutaj. No.
Gdzie masz auto?
No tu.
Już stoi.
Skąd ty masz... Ukradłeś! Ukradłeś znowu!
Nie, nie ukradłem.
Ale skąd ty masz taki samochód w ogóle?
No przecież to jest w naszym domu od jakiś
No i taki... Jak ja w Brawl Stars grałem przez...
czterech miesięcy.
Jak mamy... Od kiedy mamy tacy...
Tak, to jest ze szkoły Brawl Stars.
A to, to, ale to, to co ukradliśmy?
Nie pamiętasz, jak nas porwali?
Mieliśmy tego nie pokazywać przecież.
Nie pamiętasz, co, wiesz co komputer, widzisz co komputer z tym zrobił?
A te co nam, te co nam ukradli z dwa, my im z cztery ukradliśmy.
Tak, tak, co nam przefarbowali, one by kiedyś było różowe, to było koks.
A, a, dawaj jedź tam, ale nie w tą stronę, do tyłu, do tyłu, do tyłu jedziesz, patrz, do tyłu i teraz, do tyłu i pa, i teraz prosto, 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 bo, ale ze szkoły bro, czyli ze szkoły Brawl Stars, ale, czekaj, bo my ukradliśmy cztery, to te dwa są chyba gdzieś w lesie, co nie?
I gdzie to się jedzie właśnie, dobra. Prosto, prosto. Tak. Nie pamiętam, wywieźliśmy przecież ich.
Ej, to gdzieś, gdzieś będziemy musieli tego, bo Maja ma, Maja ma super tego, w ogóle Maj znowu nie ma, Maj znowu nie, nie, w ogóle Maj nie pilnujecie, a mnie tylko pilnujecie.
Tak, dokładnie. O, złodzieje.
E, bo Maja wyjechała.
Dobra, już wysiadam.
I leży na Bahamach.
Jak na Bahamach? Gdzie i z kim ona pojechała na Bahamy?
No z Lil Kaspim. I co mi się stało z autem?
Co ty robisz? Jak ty parkujesz, ty psychopato jeden?
Ej, stary, nie mogę jechać? O, mogę już.
Ty psychopato jeden.
Dobra, okej.
Halo, Martyn... Martyna chyba się źle czuje.
Martyna zostaje w aucie na chwilę.
Martyna chyba się źle czuje, dobra, chodź.
Tak, dokładnie.
Chodź mi... Ale czekaj, ale na pewno mi kupisz te wszystkie rzeczy.
Tak, na pewno ci kupię. Chodź, chodź, już, już.
Czekaj, z tej strony jest tego, z tej strony to jest? Chyba z tej strony to jest, dobra, ale poczekaj.
E, e.
Poczekaj, bo ja tu muszę sobie... Z której strony to było? Bo ja nie wiem, bo ostatnio było z tej.
Tu nie mam, nie mam pojęcia, stary, słuchaj, no tutaj.
Osta ostatnio było na mięsnym, ale chyba, chyba Fortnite nie jest na mięsnym.
Nie, na miejscu raczej nie powinno być pluszaków.
Czekaj, tutaj, tutaj może, o, ta świnia to chyba nie Fortnite'owa.
O, świnia. O.
Ale trudno, czekaj, tutaj jest jakieś, jakieś, nie wiem co to jest.
No trochę nie. Są, to są narkotyki, ale nie patrz. E, słuchaj, e, chodź, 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 tutaj nie ma.
Do, dobra. Tu są jakieś czekaj, sukienieczki, jakieś tego, tu chyba są jakieś pluszaki, ale nie Fortnite'owe.
Sukienki, to, to nie. O, tutaj monitory są, to nie potrzebujesz.
Tutaj, tutaj, potrzebuję w sumie, ale poczekaj, tutaj są jakieś tego, nie, na razie nie widzę tutaj, może usun- nie, no na pewno nie usun- nie mogli, nie mogli, jak nie to gram dwadzieścia godzin, jak nie to gram dwadzieścia godzin.
Tu plecaki dopiero co wakacje są, to nie potrzebujesz. Jedzenie. Nie mogli, no raczej nie powinni, skoro tacy debile kupują.
Poczekaj.
Yy. O, y.
<gasps> Pod alkoholami! Pod alkoholami, ej, czekaj, a który mi ku-, ej, ja, czekaj, ja sobie wybiorę, ja sobie wybiorę, yy, poczekaj. Czekaj, ja chcę pomidorka, pomidorka chcę. Nie patrz się na alkohole, tylko kupuj.
Dobra.
To, to i, i chcę jeszcze o tego, tego, bo ja mam już tego misia, to chcę tego. E, chcę, chcę tego, chcę tego lamorożca, bo J J, w ogóle J J-ka takiego ma, ja i, i, o, tym ninja gra i ja chcę tego, tego przy, przytykaczką takiego, bo ninja tym gra.
Dobra. Dobra. Ja wi-, y, to nie czeka. Dobra, dobra. Dobra, dobra.
A oglądałeś kiedyś ninja?
Okej, i teraz coś dla mnie, czekaj.
Ej, no co nie bierz alkoholi? Kaza-, tata mi kazał, żebyś nie brał alkoholi.
Dobra. A mi kazał, żebyś ci nic nie kupywać.
No ale nie miałeś nie brać alkoholi.
Ale to tylko okazjonalnie.
Ej, ale to jest... To jest... To masz czterdzieści procent, co ty robisz, człowieku?
No właśnie, no to mówię, że okazjonalnie. Czekaj, jeszcze jedno.
Ale, ej, ale no weź sobie zagryzkę chociaż jakąś, czekaj, ci zagryzkę wezmę.
Dobra. No stary, ja mówię, biorę.
Masz tutaj zagryzkę, masz tutaj zagryzkę. O ludzie, aż dwie zagryzki, dobra.
Dobra, dzięki, dzięki.
Ale poczekaj.
No proszę cię, stary, potrzeba. Dobra.
Ile, ile to kosztuje dokładnie, powiedz?
E, to kosztuje już ci... Czekaj, sprawdzę.
Idź sprawdzić, ile kosztuje. Ale on jest głupi. Wytyfy, i tak będę grał dwadzieścia godzin. Ja muszę, ja, ja mam karierę e-sportową, ja mam karierę e-sportową. Ale no... Nie, mam, wie, naprawdę, gram codziennie creative po cztery, pięć, no i no okłamałem go, gram po osiem godzin akurat, dlatego tak powiedziałem.
Dobra.
O, o, bo ja tu, wiesz, ja tu sobie gadałem, że żeby subowali w ogóle, bo sub, wiecie, jak dostaniecie suba, to też dostaniecie takie rzeczy super Fortnite'owe.
E, cześć. E, ta, ta, dobra. E, i słuchaj. Ta, oczywiście. E, dobra, słuchaj.
No, ile to kosztuje?
E, to kosztuje łącznie tysiąc. Bo wziąłem trochę alkoholu.
O, a tyle masz pieniędzy?
Dużo. Ja mam y, teraz przy sobie y, sześć... Nie, czekaj. Ja umiem, nie umiem liczyć. osiem tysięcy... Nie, dziewięć tysięcy.
Ile?
dziewięć tysięcy. dziewięć tysięcy.
dziewięć tysięcy?
No w kieszeni taka. E, stary, no już jestem bogaty.
A ile masz w banku? O, Martyna, Martyna!
O, Martyna, lepiej się już czujesz?
Już jestem.
Martyna, Martyna, nie zwracaj, nie zwracaj uwagi na
Tak, tak, już jest git.
Y, Dobra.
cenę jak coś.
Um,
Jaką wydaliśmy, bo on jeszcze alkohol kupił, alkohol kupił.
Nieprawda.
co kupiłeś?
Alkohol.
Nieprawda. Nieprawda.
Alkohol kupił dwie, dwie butelki alkoholu.
Wypaść to.
I to moje kosztowało mało, tylko jego alkohol dużo kosztował.
Dobra. E, tu ktoś przyjdzie po to, chodźmy już, może lepiej.
Dobrze, bo tu szef nie żyje i wszyscy
Okej, okej.
Em, tak, dokładnie.
pracownicy, bo yy, rybunia ich zjadła niestety.
O, się.
Niestety Media Expert przerosło wszystkich.
O, ale sobie będę pił. Ho, ho, ho.
Słucham?
Co? Nic, chodźmy.
A, czyli on mówił prawdę.
Chodźmy, nieprawda. Ym, kupiłem mu T T, to wszystko, pa, o, to kosztowało tyle,
Ej, daj mi,
Mhm, mhm.
widzisz?
ej, bo nie, dasz mi, dasz mi, gdy będziemy już tam.
To tyle kosztowało. To nie, to znaczy to nie, to co?
Chodź. O, ku, o kurde, ja mogę jechać, nie mo...
Zostaw moje auto.
Nie możesz.
Nie możesz.
Nie, no czemu?
Masz to.
Nie, ej, daj, nie, ja chcę, ja chcę w domu, w domu chcę kilofy, kilofy chcę w domu.
Dobra. Dobra. To, no.
Ojej. <laughs>
<laughs> Dobra. E, gdzie to się... <laughs> Boże, co? Gdzie to się ten...
To to się zakładać, czekaj, o.
Gdzie to się jechało? Tam.
Kto, nie wiem, gdzie ty jedziesz, czekaj, w tą stronę? W tą stronę czy na odwrót?
Dobrze jadę.
Czekaj, do, zobaczymy.
Miasto.
Czekaj, bo ja nie pamiętam, nie wiem, gdzie ty pojechałeś.
Na odwrót.
Na odwrót, do tyłu, do tyłu jedź. Do tyłu, bo wytyfy. O, znowu jest żerca, żerca asfaltu.
No prawko.
<laughs> No.
Bo ja tu nie widzę, bo ja słabo, słabo, słabo wzroczny jestem.
Ja wiem.
Słabo wzroczny
Ja wiem,
Mam ten sam
jestem, niestety.
Goti, ja wiem.
problem.
Niestety mam problemy ze wzrokiem, bo mi tata nie zafundował. O, tu jakieś dziury są, chyba polskie drogi.
Chyba polskie drogi.
Polskie drogi tutaj są, ale czekaj, w którą...
Gdzie?
Czekaj. Bo gdzie ty pojechałeś, to jakiś czekaj. Halo, gdzie ty jedziesz? Znowu błądzisz nas.
No stary, no trochę
E, nie wiem.
Znowu nas błądzisz, gdzie jesteśmy gdzieś obok, ale czekaj.
mi się... Wziąłem łyka, wziąłem łyka.
Co to jest w ogóle za dom opuszczony? <gasps> O, jest, ale gdzie ty w ogóle nas błądziłeś?
Nie wiem. Ej, gdzie jest ten dom? O.
Jechałeś po jakichś płotach i w ogóle.
Stary.
Ale nie, to jest...
Oj.
Co ty?
Co jest?
Co ty robisz?
Co ty?
Ja...
Ja wysiadam, ja się boję o własne życie.
Ja... Ty mówisz, żebym ja, ja nie kierował mając osiem lat?
Wszystko okej, wszystko okej jest.
Mówisz, żebym nie kierował mając siedem osiem lat?
Tak, tak, bo ty byś rozwalił to jeszcze.
A ty, ty masz, ty jesteś dorosły i nie potrafisz.
Zapraszam.
Zobacz, jaki ja jestem profesjonalny kierowca, widzisz? Patrz. Ziu.
To jest rowerek, pa, ja też byłem na nim jeździć.
O kurde, wjechałem w wszystkie...
Też byłem na... O Jezu! Oj.
Oj, oj, wjechaliśmy, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj, ale...
Chodź tutaj.
Czyli teraz mam grać po osiem godzin, max.
Tak.
Tak.
A, a co jeżeli będę więcej?
Masz, słuchaj. To dostaniesz mordę.
Jak to <laughs> mordę?
Um, <laughs> Prosto.
To będzie przemoc, ej, ale... Poczekaj.
Masz.
Czekaj. Mocno bije.
No to boli dosyć.
Czemu to jest plastikowe?
No bo to jest...
Ja myślałem, że to będzie taki prawdziwy...
No...
A to? Czekaj.
No.
A nie, to, to tylko Stanleya.
E, e, lepiej tego nie używaj, wiesz?
<laughs> Czekaj.
Lepiej nie używaj.
No nie, no to są jakieś plastikowe.
Ała! Ej, to kuje.
Musisz mi, następnym razem musisz mi kupić jakieś, nie wiem, jakieś prawdziwe takie, że wiesz, żeby bolało cię, bo ja taki główny zamiar miałem, ale poczekaj.
E, tak, dokładnie.
Gdzie ty, o, super wyglądam, ale wy, wy, proszę wywalać, co ty?
Może nie w tym domu.
Nie, nie w tym, bo ja...
Hmm.
On ma nie patrzeć na takie rzeczy. On jest dzieckiem.
Dzięki.
Ej, ej, młody, zostaw to!
No młody!
Młody!
Dzięki, dzięki.
Dobra. E, no zostaw to, to moje, jeszcze mi, jeszcze mi podstawkę pod telewizor zniszczył.
O.
Podstawkę pod telewizor mi zniszczył walony wandal.
Dobra, to ja to zostawię. Um, to niech tu zostanie, bo tu ja dobry kucharz jestem.
Dobra, we, weź tam tymi alkoholami, nie wiem, yy, nie wiem co tam zrób z tymi alkoholami.
Tak, tak, no, no. Dobra, ty się tam baw młody i pal gumę.
No jeszcze, jeszcze będę grał dwadzieścia godzin, znaczy osiem będę, osiem będę grał.
No.
O, o, o idź, proszę stąd, y, nie, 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 nie.
No, dobra. To elo. Tam cicho bądź, nie drzyj się.
No, do elo, elo i będę cicho, będę cicho.
Tak.
Jo, zobaczcie jakie rzeczy mi kupił. Czekaj, to jest chyba pomidor. Ej, w ogóle mogę do siebie zakładać te wszystkie rzeczy. Ale wytyfy, czekaj, a gdzie dajemy to? Ja bym to, ja bym to na, na podłogę nie, a może tutaj daję, ja bym dał tutaj na półkę, bo ja nic na półce nie mam, ale jeszcze mam takie kilofy. Kilofy to gdzieś odłożę do skrzynki potem, ale no... Mi się zdaje, że i tak będę grał dwadzieścia godzin, bo muszę wbijać swoją karierę Fortnite'ową i w ogóle. Ale no, pamiętajcie o tym, że zostawić subika, łapeczkę w górę, bo pamiętajcie, że jedna łapka w górę to jest jeden dolar na serwerze. Piszcie, czy chcecie więcej filmów takich Fortnite'owych i w ogóle, i napiszcie, czy wam się spodobał film, no i elo!